Siemano, widzowie, dzisiaj można powiedzieć, że trujemy babcię. Cicho trochę.
Ogólnie ludzie tego buldaka, to dają dosłownie kropelkę tego sosu.
Pokazuję. Zobaczcie, co my zrobiliśmy. Wiktor, dasz powąchać? Chwila. Już stąd czuć, już stąd czuć.
A ile tutaj macie tych wrzuconych torebek?
Trzy.
O!
My zaraz zatrujemy tą babcię.
Zrobiliśmy z każdego.
Babcie wypali.
Będę mógł trochę zjeść?
<laughs> My zginiemy,
Nie wiem, czy chcesz, wiesz?
Ale tego z wami.
A, no to.
A, no tak. A chcecie spróbować, jakie to jest ostre? To tutaj możecie polizać łyżkę.
Ja jeszcze nic nie czuję.
Mhm.
Pyka, daj tą kroplę. Daj tą kroplę.
Szybko dajcie mu mleko!
Mleko, mleko! Leć po mleko!
Mleko!
<laughs> Za dobrze nie.
Bo mleko leży.
Tam jest mleko. A ty tam jest mleko.
Mleko, no popatrz wszystko.
No, o tam masz, tam leży mleko.
Jakby ja nic nie czuję.
Nic nie poczułeś? No bo ty lubisz ostre, dlatego może.
No oczywiście. Jezu, my zatrujemy tę babcię. <laughs> Chwila.
Nic nie poczułeś? To to
Babcia. No to idź. Babcia, przywitaj się z moimi widzami.
Ale po co krzyczycie tak?
Dobra, babcia, przywitaj się z moimi widzami.
Nie, bo brzydko wyglądam.
Bez przesady, tu na YouTubie są gorsze osoby.
Nie, nie chcę.
Dobra, no to ogólnie moja babcia nie chce się pokazywać. I A, to prawda.
Zamaskujecie babci twarz później.
No, mogę. Umiem.
Co?
Mogę cię pokazać, a ja potem to zamaskuję.
Nie.
Zamaskujemy ci twarz, nie martw się.
Nie.
Dobra, no to babcia w
Tak, zamaskujemy ci twarz.
Zamazy.
głównej postaci.
My umiemy, zamazymy się.
Jak dasz radę to zjeść, to będziesz królową internetu.
Dokładnie.
Jeżeli to zjesz i wrzucimy to w internet, to będziesz królową internetu.
No, normalnie tak, normalnie.
Dokładnie. Mogę cię pokazać?
Nie.
Dobra, no to moja babcia. Ona zje najostrzejszego bulldaka z trzema sosami.
Ma. To zjeść.
Mało ludzi potrafi to zjeść, to prawda.
No.
Popatrzcie, no.
Ale oni, babcia pewnie...
No i ale to tak wiesz, nie.
To jest giga ostre.
Ale ten makaron jeszcze, bo jest...
Jest jak babcia zje taką duży kęs,
Jeszcze przyklej talerzykiem.
Jeszcze?
Tak, bo jest bardzo makaron.
Dobra, ja pokażę tego z góry.
to ja...
Widzicie to? A my to dajemy jakiejś mojej babci. Jeśli ona to zje, to ja nie wiem. Jeśli moja babcia to zje, musicie wbić od wczoraj 100 tysięcy lajków i 100 tysięcy subów.
Moja babcia
Łyżkę.
I wtedy zobaczymy, że moja babcia to jest go.
jest to
Proszę.
Nie chcę. Nie, ja po wczorajszym dziękuję ci bardzo.
lajków,
A to tylko łyżkę wchodzi.
Nie chcę.
Tak, policzmy.
ale
No patrz, tylko łyżkę.
Nie chcę.
No spróbuj.
lajków
Dobre? Nie jest aż takie ostre. Nie jest ostre, to prawda?
Będzie.
Wcale.
8.
No, mówiłem, mama, że nie jest ostre.
Musi się to zrobić.
O. O.
Normalnie będzie hit roku. Będzie hit roku, prawda?
No jakby nie hit roku, jakoś jest 2025, a za kilka dni jest 2026. No pomyśl, pomyśl.
No to będzie takie co, ale to będzie mocne. To będzie mocne.
Dobra.
To będzie takie fajne, to będzie takie słodkie, to będzie takie potwierdzone, to będzie takie słodkie.
Będziemy trochę czekać, aż się zrobi. Więc opowiem wam. Ogólnie jest mocne. Antek, chodź! To jeszcze zrobimy wojnę blade'ów.
No Janek!
Niech obstawiają. Chodź, zrobimy wojnę blade'ów i niech obstawiają, które wygra. Chodź.
Bo już zaraz będzie zupka zrobiona.
Dobra. Dobra, kładziemy was tutaj, widzowie. Przynoszę moją arenę.
Kładziemy was tutaj, widzowie. A w ogóle się ma u Janka widzowie.
A ja się ma Antka, widzowie.
Dobra.
Dobra, chodź na wojnę blade'ów.
Patrzcie na to. Patrzcie, jaka będzie wojna.
No odsuń się.
Obstawiaj się.
Jeśli myślicie, że wygra wąż, w komentarzach piszcie wąż, znaczy nie, chwila. Jeśli myślicie, że wygra wąż, zostawiacie lajki. Jeśli myślicie, że wygra Blade Rekin, to dajecie suby.
No.
Dobra, no to ty masz węża, proszę dysk i to. Chwila.
Opa.
I teraz trzeba jakoś to...
Zastopuj, zastopuj.
Nie.
Zastopujmy, ja zastopuję.
U mnie nie zastopowuj.
Dobra.
Chwila, trzeba to jakoś przesunąć, tak.
Bo to nie jest fajne, kiedy nakładamy.
Jest fajne. Bo ogólnie dużo osób to nagrywa.
Aś. Ale nie, niektóre sceny zastopują.
No dobra. Ale u mnie nie da się.
Da się.
Nie, bo wtedy cały film już wyjdzie. Dobra.
Dobra.
No to wojna.
Dobra. No, musiałem zastopować. Dobra, jest wojna.
Chwila.
Będzie wojna. Normalnie epic.
3.
No Jezu.
O Jezu. 3, 4. Uuu, ale mało! Remis.
A, no. Ale
No to pokażemy dwa. Drugą wojnę. Wiesz, szybko wykładaj.
ja zastopuję.
O, tak, bo masz mało sekund.
No. A ja muszę jeszcze nagrać babci.
Chwila, idę zobaczyć, jak tam idzie jeszcze na tyka. Daj mi moim się widzom.
Dobra, widzowie, normalnie będzie takie coś.
No to powiedzcie, bo ja muszę to wszystko nagrać.
Zobaczcie się. Będzie mocne.
Dobra, już przychodzę. Ustawione.
Czekaj, jeszcze nie.
I ogólnie tak, Antek. I nachyla się tak.
Dobra.
3.
O Jezu.
Co jest to? <laughs> Dobra, mój jest
Zostawiajcie lajki, żeby mój brat mnie nie zabił.
I suby. Ja wiem, że potem musisz oddać moje blade'y. Na które wydałem 225. Żartuję, za darmo. 3, 4.
Wow. Twój pierwszy.
Ogłaszam, nikt nie wygrał.
Ogłaszam, że ja wygrałem.
Nikt nie wygrał, jako że wywaliło się.
Ej, bo ja tego nawet nie nagrywam, ale ja nie chcę tego nagrywać.
Nie nagraj wojnę.
Ja nie chcę nagrywać.
Dobra, ostatnia wojna.
Dobra.
Którą pokażemy, bo ci zdąży czasu. Na wojnę.
Mi się nie zdąży.
Aha, dobra. No to.
No to szybko leci.
Dobra, no to już?
Zobaczy się.
Moi widzowie, patrzcie. 3, 4.
Ciepło!
Możesz jeszcze walnąć, możesz jeszcze walnąć, bo mu się dobrze kręci.
Ale się osłabi. Dobra.
Ogłaszam, wygrałem. Mój się kręci, kiedy twój się już tutaj hamował.
Czekaj.
Emonaleko.
Powaliłem. Ale nie, tak się tak nie wygrać. No to nara.
Ty się... Nie żegnaj się jeszcze z widzami.
Nie, ja już słabym nie robię wojny.
No tak, nie, ale się nie żegnaj, idziemy na zupki.
Dobra.
<laughs>
Przy stole.
Dobra, śpiewamy. Happy birthday.
Przecież to jest akurat czarna aż ta zupa.
Happy birthday.
No bo to jest oryginalny.
Roku już jest przygotowana. Zobaczy się go, zobaczy się.
To jest ten, co Wiktor chciał ci dać.
Tak bardzo chcecie mnie upodlić.
Tak czekaliście, nie zobaczy się. Macie to,
Dobrze.
Jak upodlić, nie rusza cię to podobno.
macie.
Dobrze, upodlicie mnie strasznie.
Ale to ponoć cię nie rusza.
O nie, na serwety. O matko.
Uwaga, pokazujemy dam, dara, dam, dam.
Poczekaj, bo...
Dam, dara, dam.
Weź tą serwetę, weź to ten.
Ten?
Tak, weź.
Dan, dara, dan, dan, dan.
Dam, dam.
Dobra. Będzie.
Musimy cię pokazać.
Jest. No, no i co?
Najpierw mało spróbuj, nie od razu całą łyżkę.
No.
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 Weźcie mleko może lepiej.
Gdzie jest mleko?
Andrzej, gdzie postawiłeś mleko?
Tam. Tam na tamtym.
Dobra.
O!
O. Jak emocje?
O!
Pokaż, że jest git. Pokaż widzom, że jest git.
Git, git, git.
Git?
Nie rusza cię to?
Serio?
Daj teraz taką mocną.
No nie gadaj.
Dawaj, no dawaj, dawaj.
Chwila, patrzymy.
Mamo, ty nie masz kubków smakowych.
Dobra, i teraz daj taką dużą łyżkę. O! Oh my god.
I jak?
Dobra.
Oh my god.
Ostra?
Dobre?
Ostra?
Co?
Dobre?
<clears throat> Ostre, ale dobre.
Co? Pila pokazuje mamę.
Daj taką całą taką mocną łyżkę.
Wiktor, pokaż się twoją minę po tym, jak to zauważyłeś.
Robię taką mocną garść.
No dłużej nie, bo się pochlapie.
No jak?
Oh my gosh.
Zjesz całą tą zupę?
Oh my gosh. No,
No tak jest, widzowie.
Nie palicie?
Nie.
Co? What?
Masz coś z kubkami smakowymi, to jest niemożliwe.
No.
To jest niemożliwe. Ludzie jak to jedzą, to płaczą, cali się trzęsą i...
Oni, jedna osoba przez to zginęła chyba.
To coś jest... Nie. Ale no jak ludzie...
jak babcia to zrobiła?
Co się robią? Trzęsą się?
Trzęsą się, płaczą, trzęsą się.
Płaczą, łzy lecą.
A ty zjadłeś trzy sosy! Rozumiesz?
No, trzy pełny jakby ten, co jest tam w
Trzy.
Cały pakiet.
paczce. Cały pakiet tych sosów już
Ty,
Ja się mojej babci
wrzucony.
ja nie wiem, co się stało.
boję. Babcia, ty jesteś szatanem? Że ty takie coś zjadasz?
No.
Jak?
No, patrzcie, widzowie, jak ona nie.
Dobra, ja to kończę, narka.